Nazywam się Mateusz Sikorski i dziś opowiem, jak za pomocą bram Anybus X Gateway rozwiązać pięć problemów, z którymi na co dzień zmagają się ludzie związani z automatyką przemysłową. Produkcja się rozwija i powstaje potrzeba wydłużenia linii produkcyjnej w Twoim zakładzie? To świetnie, ale to zadanie niesie ze sobą szereg różnych wyzwań. Najważniejsze z nich to jak uniknąć zdecentralizowania procesu sterowania produkcją, kilometrów kabli, które musisz poprowadzić, aby zbierać i wysyłać niezbędne sygnały, czy kosztów, z jakimi się to wiąże. Dzięki zastosowaniu bramy sieciowej Anybus X Gateway nie musisz przejmować się żadną z tych rzeczy, a dodatkowo zyskujesz modułowość. Możesz w łatwy i szybki sposób zamieniać ze sobą poszczególne segmenty linii produkcyjnej. Posiadasz w zakładzie urządzenia obsługujące przestarzałe protokoły przemysłowe typu Fieldbus, zwykłą komunikację szeregową lub C A N, a standardem na obiekcie jest już sieć Ethernet? Wymiana tych rozwiązań lub ich modernizacja to często niebagatelne koszty. Dzięki bramie Anybus X Gateway możesz zjeść ciastko i mieć ciastko. Pozwala ona urządzeniom starego typu komunikować się przez infrastrukturę Ethernet, dając im nowe życie. Urządzenia różnych producentów automatyki przemysłowej najczęściej korzystają z własnych protokołów sieciowych. Zazwyczaj wymusza to korzystanie z rozwiązań jednej marki, a ty, co oczywiste, wolałbyś wykorzystać najlepsze dostępne na rynku rozwiązania bez patrzenia na logotyp. Bramy Anybus X Gateway występują w ponad dwustu kombinacjach, dzięki którym skomunikujesz ze sobą nawet najbardziej nieoczywiste protokoły przemysłowe. A to wszystko bez eksperckiej wiedzy na temat ich działania. W prosty sposób podłączysz ją do obu sieci, a następnie za pomocą konfiguratora ustawisz podstawowe parametry. Korzystasz z systemów SCADA lub E R P? Zbierasz dane z wielu źródeł, co wymusza duże inwestycje w hardware systemu nadrzędnego? Można to uprościć. Bramy Anybus X Gateway pozwalają zebrać wszystkie sygnały w jednym miejscu w celu ich dalszego przetworzenia. Dzięki temu wymagania, które musi sprostać jednostka nadrzędna, są dużo niższe. Przemysł cztery zero. Wszyscy o tym tylko mówią, a już najwyższa pora wprowadzić ten standard w życie i uzyskać pełną kontrolę nad procesem produkcji z dowolnego miejsca na świecie. Dzięki protokołom M Q T T i O P C U A dostępnym poprzez bramę Anybus X Gateway I O T uzyskasz <clears throat> dostęp do swoich danych w łatwy i bezpieczny sposób. Dzięki temu będziesz mógł zwiększyć produktywność swojego zakładu przy zachowaniu najwyższych standardów bezpieczeństwa.
Chcesz poznać szczegóły wymienionych rozwiązań lub uważasz, że bramy X-Gateway od Anybus mogą rozwiązać jakiś inny problem, z którym mierzysz się w pracy? Skontaktuj się z nami.